City Interactive prezentuje Mortyr 3. Wrzesień 1943. Wojska III Rzeszy zajmują praktycznie całą Europę. W okupowanych regionach powstają liczne oddziały partyzanckie. Dzięki atakom z ukrycia i wsparciu miejscowej ludności mogą skutecznie przeciwstawiać się przeważającym liczebnie, lepiej wyszkolonym i doskonale wyposażonym siłom wroga. Jesteś jednym z najlepszych. Komandosem wysłanym przez rząd RP na uchodźstwie do ojczyzny. Wspomóż partyzanckie oddziały ruchu oporu. Weź udział w najbardziej brawurowych akcjach dywersyjno-sabotażowych. Wysadzaj mosty, utrudniając poruszanie się wrogim jednostkom. Napadaj na konwoje, aby zdobywać niezbędne zapasy amunicji i broni. Wreszcie zniszcz legendarną fabrykę rakiet V2. Używaj autentycznych broni, m.in. Mauser 98K, Sten, P08 Parabellum, Schmeisser MP40 i wielu innych. Dołącz do największego ruchu oporu II wojny światowej.